Drzeworyt wikingów, który przedstawia smoka połykającego człowieka.
Swallowing a man. Taken from a book called Vikings by Tony Allen.
To z książki Tony Allena pod tytułem Wikingowie.
eleventh century picture.
Obraz z jedenastego wieku.
That's just nine hundred years ago.
To tylko dziewięćset lat temu.
They were still talking about dragons swallowing people.
A wciąż mówiono o smokach, co połykają ludzi.
The Vikings put dragon heads on their ships.
Wikingowie mieli głowy smoków na swoich statkach.
Interesting.
Ciekawe.
Get the book After the Flood by Bill Cooper.
Kup książkę Po potopie Coopera.
Excellent book about what happened to Noah's sons and how they spread out, if you like the genealogy type stuff.
Znakomita książka o tym, co stało się z synami Noego.
He's really brilliant at that.
Autor wymienił w niej wielu starożytnych, którzy mówili o tym, że muszą walczyć ze smokami.
But he mentions many of these ancient people talking about having to fight dragons.
Książka jest do nabycia na naszej stronie.
Get that book from our ministry or on our website, D R dino dot com. Siegfried, the famous Norwegian hero, slew the dragon Fafnir about a thousand years ago.
Zygfryd, słynny norweski bohater, uśmiercił smoka Fafnira około tysiąc lat temu.
Marco Polo lived in China about eight hundred years ago, seven hundred fifty years ago, and said the emperor in China was raising dragons to pull chariots in his parades.
Marco Polo żył w Chinach siedemset pięćdziesiąt lat temu. Powiedział, cesarz chiński hodował smoki, by ciągnęły rydwany w jego paradach.
Why would he come back and tell a story like that?
Dlaczego opowiedział taką historię?
Well, I think it's because the emperor was raising dragons to pull chariots in his parades.
Myślę, że po prostu cesarz naprawdę hodował smoki, by ciągnęły jego rydwany w paradach. Ja myślę, że to prawda.
That's, that's my theory <laughs> of why he said that. Did you know in sixteen eleven, the old Chinese law books tell about they appointed the post of royal dragon feeder?
Starochińskie księgi prawa z tysiąc sześćset jedenastego roku wymieniają karmiciela smoków jako jedną z królewskich posad.
Why do you need a royal dragon feeder?
Po co królowi karmiciel smoków?
Mm, let me guess.
Niech zgadnę, żeby karmić smoki?
Uh, to feed the dragon. Yeah, right.
Tak, racja.
A city in France was renamed Nurluc to honor the man who slew the dragon.
Miasto we Francji przemianowano na Nurluk na cześć człowieka, który zabił smoka.
The Indians used to carve pictures on the cliffs of Grand Canyon and all the canyons out there.
Indianie wyryli obrazy na ścianach Wielkiego Kanionu.
One of the pictures they found shows a dinosaur.
Jeden z odkrytych obrazów przedstawia dinozaura.
Now, how did the Indians know about dinosaurs to carve their pictures on the walls of the Grand Canyon?
Skąd Indianie wiedzieli o dinozaurach, że wykuwali ich obrazy na ścianach Wielkiego Kanionu?
Well, maybe they hunted dinosaurs.
Cóż, może polowali na dinozaury.
Hmm. In nineteen twenty-five, some scientists went down one of the canyons out west in exploring that region, and here's what they wrote.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku pewien naukowiec zszedł do zachodniej części jednego z kanionów, badając region i oto co napisał.
The fact that some prehistoric man made a pictograph of a dinosaur on the walls of this canyon upsets completely all of our theories.
Fakt, że prehistoryczny człowiek stworzył piktogram dinozaura na ścianie tego kanionu, całkiem burzy wszystkie nasze teorie.
Oh, you poor fella.
O biedaku, to burzy twoje teorie.
They upset his theories. Mm. He said, facts are stubborn and immutable things.
Powiedział też, że fakty są uparte i niezmienne.
If theories do not square with the facts, the theories must change.
Jeśli teorie nie pasują do faktów, teorie muszą się zmienić, fakty pozostaną.
The facts remain. I agree. That's the way science is supposed to work.
Zgadzam się. Tak powinna funkcjonować nauka.
You can have any theory you want, but if the facts don't square with your theory, throw your theory away.
Możesz mieć każdą teorię, jaką chcesz, ale jeśli fakty do niej nie pasują, odrzuć swoją teorię.
They would have thrown out evolution a long time ago, except they don't have a replacement theory other than maybe creation.
Odrzuciliby ewolucję już dawno, ale nie mają nic w zamian. Żadnej teorii poza tą o stworzeniu. Dodał jeszcze, rok temu pokazano zdjęcie dinozaura naukowcowi o narodowej sławie, który w tym czasie zajmował się dinozaurami.
He goes on and he says, about a year ago, a photograph of a dinosaur was shown to a scientist of national repute who was then specializing in dinosaurs.
Powiedział, to niemożliwe, żeby to był dinozaur.
He said, it's not a dinosaur, it's impossible.
Przecież wiemy, że dinozaury wyginęły dwanaście milionów lat temu, zanim pojawił się człowiek na Ziemi.
Because we know dinosaurs were extinct twelve million years before man appeared on Earth. I want you to notice he said dinosaurs went extinct twelve million years.
Zauważ, że powiedział, dinozaury wyginęły dwanaście milionów lat temu.
Right? Today they tell the kids sixty-five million years.
Dziś mówi się dzieciom, że sześćdziesiąt pięć milionów lat temu.
I've been studying the inflation of the age of the Earth.
Badałem inflację wieku Ziemi.
Did you know in seventeen seventy, the textbooks say the Earth was seventy thousand years old?
W osiemnastym wieku podręczniki, przynajmniej niektóre, podawały, że Ziemia liczy sobie siedemdziesiąt tysięcy lat.
Some of them did. You go to nineteen oh five textbooks, they say the Earth is two billion years old.
Zaglądasz do podręczników z początku dwudziestego wieku, a tam Ziemia ma dwa miliardy lat. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku twierdzono, że Ziemia ma trzy i pół miliarda lat.
In nineteen sixty-nine, the textbooks say the Earth is three and a half billion years old. Today it says four point six billion.
Dziś już cztery sześć miliarda lat.
Did you know the Earth is getting older at the rate of twenty-one million years per year?
Wiedziałeś, że Ziemia starzeje się o dwadzieścia jeden milionów lat rocznie?
That's forty years per minute.
czterdzieści lat na minutę.
Mm-hmm. Aging rapidly, folks.
Szybko.
Go to Blanding, Utah, and you'd see carvings of dinosaurs on the cliffs there.
W Blanding w Utah można zobaczyć wyryte wizerunki dinozaurów na ścianach skalnych. Tu widać odkryty w Australii rysunek aborygenów.
Here's a painting found in Australia uh, by an Aboriginal showing a native running away from a long-necked, round-bodied animal, probably a dinosaur.
Przedstawia tubylca, który ucieka przed zwierzęciem z długą szyją i zaokrąglonym ciałem, prawdopodobnie dinozaurem.
I can't pronounce the name of this place in Canada, Misha something or other, but it looks like somebody drew a dinosaur on the cliff.
Nie wiem, jak się wymawia nazwę tego miasta. W pewnym mieście w Kanadzie ktoś narysował dinozaura na klifie.
The Indians talked about the great animal that lived in the lake out there.
Indianie mówili o wielkim zwierzęciu, które żyło w jeziorze.
This guy says nobody's ever seen one.
Ten człowiek mówi, nikt nigdy nie widział dinozaura.
He doesn't know that.
On tego nie wie.
If nobody's ever seen one, why did they carve them on cliffs?
Jeśli nikt nie widział, to dlaczego wyryli go na klifie?
Hmm? Down in Ica, Peru, they've got the driest desert in the world.
W Ica w Peru znajduje się najbardziej sucha pustynia na świecie.
Down there, the Spanish came across there and saw white lines across the desert.
Hiszpanie dotarli tam i zobaczyli białe linie na piasku.
Nobody could figure out what those white lines were until they got airplanes and realized these are actually giant images.
Nikt nie wiedział, co to takiego, aż pojawiły się samoloty. Okazało się, że to wielkie obrazy.
One of the images shows a spider that looks really strange.
Jeden z nich przedstawia dziwnego pająka.
One of the legs is longer, sticking out to the side like that.
Jedna z jego nóg jest dłuższa i wystaje na bok.
And for years, everybody thought, well, these guys were just making up these stories.
Wszyscy myśleli, że ten lud miał po prostu bujną wyobraźnię.
They're just, you know, it's imagination. They just discovered here recently there's a little tiny spider that lives in the desert.
Niedawno odkryto, że na tej pustyni żyje malutki pająk.
It's extremely rare.
Jest bardzo rzadki.
Most folks have never seen it, never heard of it.
Większość nigdy go nie widziała, nigdy o nim nie słyszała.
It's only about an eighth of an inch long, this spider.
Ma długość trzech milimetrów. W sezonie godowym noga wydłuża się i w ten sposób kopuluje z innymi pająkami.
During mating season, that leg grows longer, and that's how they mate with the next spider.
Potem noga cofa się.
Then it goes back in. How, they had to have magnifying glasses to even know that.
Musieli mieć szkło powiększające, żeby o tym wiedzieć. No ale wyryli ogromne obrazy na pustyni.
And here they are carving huge images out in their desert.
Albo mieli niesamowity wzrok, albo jakoś wiedzieli, jak wszystko powiększać.
Either these guys had incredible eyesight, or they knew about how to magnify things somehow. Long Dennis Swift's book on that.
Kup książkę Dennisa Swifta na ten temat.
He's got a lot of good stuff on the images down in Nazca.
Dużo i dobrze napisał o tych rysunkach z Nazca.
But in, seventeen, in fifteen seventy-one, the Spanish came across there, and they found rocks with strange animals on them.
W tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku dotarli tam Hiszpanie i odkryli dziwne zwierzęta wyryte na skałach.
They were carved in these rocks. They brought some back to the king of Spain and said, what are these?
Zawieźli niektóre do króla Hiszpanii i spytali, co to jest.
I said, I don't know. I've never seen an animal like that.
Odpowiedział, nie wiem, nigdy nic takiego nie widziałem.
Today they're called the Nazca burial stones.
Dziś nazywa się je kamienie grobowe Nazca.
There are about twenty of these in America.
W Ameryce jest ich około dwudziestu.
We have three in our museum.
Trzy są w naszym muzeum.
The largest collection, I think, second largest collection in America, three.
To drugi co do wielkości zbiór w Ameryce.
<clears throat> Some of them show brain surgery.
Niektóre ukazują operację mózgu, inne dodanie sztucznej kończyny.
Some of them show replacing artificial, putting artificial limbs on people.
Jeden pokazuje coś, co wygląda na silnik parowy.
One of them shows what appears to be a steam engine.
Te pochodzą sprzed dwóch tysięcy lat.
These are from two thousand years ago when these things were carved on there. About five hundred of the stones show dinosaurs with people.
Około pięćset z tych kamieni przedstawia dinozaury z ludźmi.
Now, why would there be dinosaurs and people carved together on these stones two thousand years ago?
Dlaczego dwa tysiące lat temu na tych kamieniach wyryto ludzi razem z dinozaurami?
Just about every known dinosaur is pictured on this thing, including many unknown dinosaurs.
Prawie każdy znany dinozaur został tu zobrazowany, plus wiele nieznanych dinozaurów.
We could spend hours talking. We'll talk more about the Ica stones on our college class, uh, one oh two.
Mógłbym mówić o tym godzinami.
But uh, this one shows, Dennis Swift has this one.
Ten rysunek ukazuje kółka na boku dinozaura.
He shows uh, circles on the side of the dinosaur. Here's one from my museum. Shows a dinosaur holding a guy by the head.
Inny przedstawia dinozaura, który trzyma człowieka za głowę.
Here's another one I've got in our museum.
Tu kolejny przedstawia dinozaura z odciętą głową, a obok człowieka z nożem.
Shows a dinosaur with his head cut off. Apparently this guy has a knife in his hand.
Widocznie zemścił się, bo dinozaur zabił jego przyjaciela.
Cut the dinosaur's head off because the dinosaur killed his friend.
Myślę, że taką historię przedstawia.
We think that's what the story's telling. Taking vengeance is what the Bible says, you know. Vengeance is fine, saith the Lord.
Zemsta jest słodka, tak mówi Biblia, czy jakoś inaczej?
Uh, something like that. I forget how it goes exactly, but that's close enough. <laughs> Now, why would they put dinosaurs on the stone?
Skąd dinozaury na tych kamieniach?
And why put the circles on the side?
Skąd kółka na boku?
Now, that's really interesting.
To naprawdę ciekawe. Gdy znajdujesz kości dinozaura, to nie wiesz, jak wyglądała jego skóra.
You know, if you found dinosaur bones, that would not give you a clue what the skin looked like.
Mamy tu te kamienie sprzed dwóch tysięcy lat, które ukazują kółka na boku.
Here's these stones from two thousand years ago showing circles on the stone.
Około dwunastu lat temu znaleziono skamieniałą skórę dinozaura.
You know, they found fossilized dinosaur skin about twelve years ago, and it had uh, circle patterns on it.
Był na niej wzór z kółkami.
The fossilized dinosaur skin shows circle patterns.
Skamieniała skóra dinozaura przedstawia wzór w kółka.
It looks to me like they must have seen a live one to know how to do that.
Wydaje mi się, że musieli widzieć je żywe, skoro wiedzieli, jak wygląda skóra.
This one shows a guy cutting the head off of one.
Tu widzimy człowieka, który odcina głowę dinozaura, a tu jedzie na tym zwierzęciu.
Here's a guy riding a dinosaur of some kind. They found pottery in one of the uh, graves down there.
Znaleziono naczynie w pewnym grobowcu.
It looked like a dinosaur.
Jasne jak słońce dla każdego, to mógł być dinozaur na tym naczyniu.
Clear as a bell to anybody else. Could be a dinosaur on this pottery. The mummy in the grave was wrapped up in a blanket, and it had dinosaurs embroidered into the blanket.
Mumia w grobowcu była owinięta kocem z wyszytymi dinozaurami.
Why would they put dinosaurs on their blankets and on their pottery?
Dlaczego wyszywano dinozaury na kocach, rysowano je na naczyniach i ścianach skalnych?
Carve them on cliff walls. You go to Acambaro, Mexico, and they found fifty-six thousand ceramic figurines of dinosaurs as they dug in the basement of this one house.
W Acambaro w Meksyku odkryto pięćdziesiąt sześć tysięcy ceramicznych figurek dinozaurów, gdy kopano piwnicę. Ktoś zgromadził stos dinozaurów.
They stored a cache of dinosaurs. Thousands and thousands of them.
Tysiące i tysiące.
We could spend many days talking about this, but lots more on that on seminar part two of our series.
Więcej o dinozaurach i kamieniach z Ica mówimy w drugiej części seminarium naszej serii.
We cover more on dinosaurs and Ica stones. This guy says nobody's ever seen one.
Ten człowiek mówi, nikt nigdy nie widział dinozaura.
I'm sorry, he does not believe
Przepraszam, ale on tego nie wie.
it. An fella, four hundred years ago, was out walking his cows, taking care of his cows, and uh, apparently a dinosaur scared his cows, and he hit the thing on the back of the neck and broke its neck with his walking stick.
Pewien Włoch czterysta lat temu pasł swoje krowy i najwidoczniej dinozaur je wystraszył, więc uderzył i złamał gadowi laską szyję.
They had it stuffed in now for a museum display.
Wypchali go i oddali do muzeum. To prawdopodobnie Tanystropheus.
Probably a Tanystropheus. Now, by the way, do you know, you know why so many Italians are named Tony?
Tak przy okazji, wiesz, czemu wielu Włochów ma na imię Tony?
Years ago, they were shipping a bunch of them to America, and they stamped on their forehead, to New York.
Wiele lat temu przywieziono ich trochę do Ameryki i na czołach przybito pieczęć To New York.
Figured,
Do Nowego Jorku.
never mind, never mind, never mind. Okay. This, <laughs> many people think the Sutton artifact appears to be like a pterodactyl with its wings folded against its body.
Nieważne. Wielu ludzi myśli, że znalezisko Sutton wygląda jak pterodaktyl ze skrzydłami założonymi na siebie.
Another dinosaur. The Romans came across to America long before Columbus did.
Rzymianie dotarli do Ameryki na długo przed Kolumbem. Jeden z rzymskich mieczy znaleziono w Arizonie.
One of the Roman swords found in Arizona shows a dinosaur on it.
Jest na nim dinozaur.
I called the guy who's got the sword.
Zapytałem właściciela tego miecza, co o nim myśli.
I said, uh, Tom, what do you think about this uh, sword?
Powiedział, że to podróbka, bo wiemy, że ludzie i dinozaury nie żyli w tym samym czasie.
He said, well, it has to be fake because we know man and dinosaurs did not live at the same time. Oh, do you know that or do you think that?
Wiesz to, czy też tak myślisz?
And kids, if you ever get taught that Columbus was the first white man across the ocean, you are mistaken.
Kolumb nie był pierwszym białym człowiekiem, który przepłynął ocean.
They are mistaken.
Żeglarz Branden przybył tu w roku pięćsetnym.
Brendan the Navigator came over here in five hundred A D. The Romans came back and forth.
Rzymianie przybywali tu nieraz.
Apparently King Solomon made